Zespół pałacowo-parkowy w Żaganiu powstał w miejscu gotycko-renesansowego zamku Piastów Śląskich z linii głogowskiej. Zamyślony pan na ławeczce to Adam Stawczyk, wieloletni dyrektor tutejszego Pałacu Kultury, bez którego starań nie byłby on prawdopodobnie tym, czym jest teraz. Wizualnie pałacowi bardzo niewiele brakuje do lat świetności z czasów Bironów i Talleyrandów. A przecież ze względu na tragiczny stan budowli po II wojnie światowej groziła mu nawet rozbiórka. Obiekt remontowano od 1972 roku, w ostatnich dwóch dekadach korzystając z unijnych dotacji. I jak każdy szanujący się zabytek ma swoją zaskakującą legendę. Okna pałacu zakończone są maszkaronami, zwanymi grymasami diabła. Ich twórca wzorował się ponoć na szkicach samego mistrza Da Vinci, ale rzeźb miało być 197, więc w końcu zabrakło mu pomysłów. Usłużny diabeł obiecał mu pozować, pokazując za każdym razem inną twarz. Gdy w końcu ukazał artyście swe prawdziwe oblicze, ten umarł z przerażenia. Legenda zainspirowała żagańskiego rzeźbiarza Jerzego Kupczyka do stworzenia niezwykłej diabelskiej kolekcji. Wśród eksponowanych w pałacowych podziemiach figurek znajdziemy i posła, i piłkarza, i prawnika, i nawet pracownika ZUS. Spokojnie, figurek jest dopiero 140.